Jak już wiecie z poprzedniego filmu, dostałem swoje pierwsze zlecenie na sklep internetowy. Dla mnie to ogromna szansa, którą koniecznie muszę wykorzystać. Zaraz zobaczycie, jak wyglądał cały proces budowy sklepu internetowego od początku do końca, a na zakończenie filmu powiem Wam trzy kluczowe wnioski, które myślę, że z pewnością możecie wykorzystać na początku Waszej biznesowej przygody. Także zapraszam do dalszej części odcinka.
Jak powiedziałem klientowi, że ogarnę wszystko, to faktycznie ogarnę wszystko. Za mną widzicie pudło do robienia zdjęć. Także właśnie cykam sobie zdjęcia na sklep. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że zdjęcia do sklepu robię oczywiście iPhone'em. Ale jest to iPhone 12, czyli już nie najnowszy. Zmierzam do tego, że jakość aparatu mogła być trochę lepsza, więc będę się przymierzał do zmiany i zakupu nowego. Ale nie będę ukrywał, że po zakupie MacBooka i słuchawek trochę mi się fundusze skończyły. Więc iPhone'a kupię sobie dopiero po tym, jak sprzedam sklep, jak dostanę pieniądze za niego. I nawet Wam nie zdążyłem tego wcześniej nagrać, ponieważ mi się rozładował. Jest godzina, nie wiem, 10, rano miał prawie 100% i już jest rozładowany. Aktualny etap prac nad sklepem to skończyłem go właśnie od strony wizualnej, czyli wszystkie strony, podstrony, karty produktu. Rozmawiałem z klientem przed weekendem i powiedziałem mu, że wszystko mu wyślę do poniedziałku, a dzisiaj jest poniedziałek, także siedzę nad tym wszystkim od rana, jest godzina 19, właśnie skończyłem. Nie mam jeszcze zrobionego żadnego treningu dzisiaj, więc zaraz się zbieram, a Wam pokażę jeszcze, jak wygląda teraz moje aktualne stanowisko z MacBookiem. Jeżeli ktoś z Was się zastanawia, to główna przewaga MacBooka nad Windowsem dla mnie to to, że MacBooka wystarczy tylko dotknąć i on już jest gotowy do pracy. To jest kosmos. Jestem w trakcie robienia 75-dniowego challenge'u, którego częścią jest czytanie książki. Skończyłem sobie czytać Błękitny Ocean i wziąłem się za książkę Steve'a Kruka Nie każ mi myśleć. To jest książka o tym, jak robić strony internetowe. W zasadzie nie wiem, czy sens jest jej czytania, bo główna puenta jest zawarta w tytule. Nie każ mi myśleć. Czyli głównie mowa jest tutaj o tym, że ludzie skanują strony i mają być one jak najprostsze, jak najbardziej intuicyjne. Więc niewiele myśląc, przeczytałem chyba połowę i wziąłem się za poprawki na stronie. Serio, nawet takie drobne rzeczy jak przyciski, żeby od razu było wiadomo, do czego prowadzą, to są strasznie ważne rzeczy, a często pomijane i jeżeli coś jest, pojawi się jakaś niepewność, to już nikt mnie nie kliknie. Więc nazwy muszą być proste, jak na przykład sklep z gotowymi zestawami, a nie wybierz swój wymarzony zestaw. Tak jak miałem przed chwilą zresztą, ale nie bardzo wiadomo, o co chodzi. Ja myślę, że tak jest dużo bardziej przejrzyście. Dzisiaj przede mną wielkie wyzwanie i chwila prawdy, bo będę przenosił cały sklep z mojej domeny na domenę klienta.
A to oznacza, że dużo rzeczy mi się wykrzaczy. Mam tylko nadzieję, że niezbyt dużo i że uda mi się to wszystko ponaprawiać i strona będzie śmigać bez zarzutu. A przy okazji nagram wam moją recenzję MacBooka po 2 tygodniach. Ja byłem gościem, który od zawsze używał komputerów z Windowsem, więc taka przesiadka na MacBooka to była spora różnica. Ja kupiłem ten laptop głównie z ideą taką, że dużo podróżuję i potrzebuję mieć komputer zawsze przy sobie. I jestem teraz świeżo po takim wyjeździe prawie dwutygodniowym poza domem. Szczerze mówiąc, nawet nie wyjąłem myszki do niego. Touchpad w MacBookach jest tak genialny, jest duży i bardzo prosto się tego laptopa używa. Wystarczy 4 palcami przejechać do góry i macie wszystkie okienka, których aktualnie używacie, co jest dla mnie mega ważne, bo mam zawsze 1000 kart w przeglądarce i kilka programów odpalonych, więc nawet nie potrzebuję dodatkowego monitora do tego laptopa. Od kiedy przyjechałem, mam w domu duży monitor dodatkowy, szczerze mówiąc nawet nie mam ochoty go podłączać. I to nie tak, że to jest jakiś zły monitor, bo to jest monitor LG w rozdzielczości 2K, całkiem niezły, ale różnica ekranów jest tak ogromna, że nawet nie chce mi się przesiadać i patrzeć na ten słaby monitor. Ogólnie trochę żałuję zakupu dodatkowej klawiatury i myszki, bo szczerze mówiąc nawet ich kompletnie nie używam. Jeżeli ktoś z Was zastanawia się nad przesiadką z Windowsa na MacBooka, to totalnie nie macie się nad czym zastanawiać. Bierzcie MacBooka na moją odpowiedzialność. A z akcesoriami się wstrzymajcie do czasu, jak sobie go potestujecie, żebyście nie kupili niepotrzebnych rzeczy, tak jak ja. I z tego wszystkiego zapomniałem Wam pokazać, jak aktualnie wygląda strona. Także tak się prezentuje, to jest jej finalna wersja. Na sklepie będą sprzedawane głównie takie zestawy prezentowe, które zawierają akcesoria do pielęgnacji okien i drzwi, czyli na przykład smar do uszczelek, smar do okuć, czyli do tych mechanizmów w oknach metalowych i na przykład czyścik do PVC. Czyli na przykład jak zakładacie okna i zostają takie naklejki, to tym sobie możecie to wyczyścić albo jakieś zabrudzenia po budowie. I jest jeszcze jeden produkt, o którym chyba Wam nie wspominałem. Jest to reper budowlany. Są to takie metalowe, aluminiowe tabliczki montowane na ścianę na etapie budowy, które wyznaczają Wam stały punkt odniesienia 100 cm nad podłogą. Szczególnie właśnie przydatne dla firm montujących okna, bo oni się tym tak jakby zabezpieczają. Jest to wpisane na przykład w umowę, więc w razie nieporozumienia Filmy montażowe są zabezpieczone, ale także klient ma też pewność, że wszystko będzie zrobione jak należy. Wszystko jest profesjonalnie i precyzyjnie. Także na pewno to buduje fajny wizerunek firm, które tego sprzętu używają. Ogólnie tak w skrócie prezentuje się strona główna. Tutaj oczywiście skrót całej oferty. I sklep działa tak, że możecie kupić gotowe zestawy i gotowe produkty, albo możecie je zamówić z własnym logo. Tak jak mówiłem na samym początku i dlatego mój klient chciał mieć też konfigurator na stronie, ale to Wam zaraz pokażę. Sekcja najczęściej zadawanych pytań. Oczywiście sekcja z kontaktem i inne działalności mojego klienta. No i tak jak Wam przed sekundą wspomniałem, w zakładce sklep możecie kupić gotowe produkty z logo Winsline, w tym oczywiście zestawy, produkty i reper budowlany. Ale jak przejdziecie sobie na przykład na zakładkę zestawy prezentowe, to tu jest na dole konfigurator, o który było tyle walki. Tutaj możecie wgrać logo swojej firmy. Ja na przykład mam, co prawda w pionie. No dobra, ale wrzucę sobie logo Winsline. I jak widzicie, one od razu tutaj się dodało na podgląd. I system wyciągnął sobie kolorki z tego loga, także możecie sobie od razu wybrać. Albo możecie skorzystać z tego pickera, który jest tutaj, sobie wybrać, nie wiem, dowolny kolor, na jaki macie ochotę. Poniżej macie kilka wzorów do wyboru, jak to wszystko ma wyglądać. I pod spodem jest formularz kontaktowy, nad którym też było trochę pracy. I jeżeli wypełnicie ten formularz, to mój klient dostanie wizualizację tego pudełka, no i oczywiście wszystkie dane z formularza. Formularz jest zwykły i niezwykły. Oczywiście macie wszystkie takie podstawowe dane, ale jest też miejsce do przesłania logo, które przyda się oczywiście później w procesie wizualizacji, żeby to wszystko poszło sprawniej. I jest pole nie jestem robotem, żeby nie wpadało tyle spamu. I każdy taki produkt, to znaczy zestawy prezentowe, te butelki pojedyncze i reper budowlany ma swoją taką indywidualną zakładkę. I ten konfigurator skopiowaliśmy też na podstronę z reperem budowlanym. Tu są co prawda tylko dwa wzory do wyboru, ale też możecie sobie wszystko skonfigurować i działa to tak samo. Po wypełnieniu formularza mój klient dostaje wizualizację tego, co sobie tu wyklikaliście. I to tyle. Jest zakładka jeszcze oczywiście kontakt, gdzie jest ten sam formularz, tylko oczywiście już żadna wizualizacja się nie wysyła. No i mogę Wam jeszcze pokazać trochę technicznych aspektów tego sklepu. Jeżeli sobie wrzucicie produkt do koszyka i idziecie do zamówienia, to możecie sobie oczywiście założyć konto. Tutaj podajecie wszystkie dane.
Tu macie wszystkie możliwe opcje wysyłki. To jest spięte z furgonetką. Jakbyście chcieli robić swój własny sklep i się zastanawiali, to działa to bardzo fajnie. Nie trzeba mieć jakiejś dużej wiedzy, żeby to sobie połączyć. Tutaj możecie sobie wybrać dostawę. Jeżeli wybierzecie dostawę do punktu, to macie tutaj dodatkowy przycisk i Wam się wyświetla ta mapka. I płatności to są przelewy 24 i Blik osobno. Jeżeli macie przelewy 24, to też nie ma większej filozofii, żeby to wszystko połączyć. Idzie to wszystko w miarę sprawnie, przejrzyście i możecie sobie to wszystko przetestować, zanim uruchomicie sklep. Także to tyle. Tak się prezentuje finalna wersja. Myślę, że wyszło naprawdę całkiem spoko. Jestem zadowolony z tego sklepu i mam nadzieję, że będzie spełniał swoje zadanie. Zbliżamy się pomału do końca z całym sklepem. Wczoraj wrzuciłem cały sklep na domenę klienta. Obyło się bez większych problemów, nie licząc maila. Spędziłem nad tym parę godzin, w końcu okazało się, że to była błahostka. Ale tak jak mówiłem, zostały nam testy, ostatnie poprawki i podłączenie płatności i tak naprawdę moja praca z tym sklepem się kończy. Ale tak jak mówiłem, to nie oznacza zakończenia współpracy z klientem, bo myślę, że przed nami jeszcze kilka ciekawych projektów.
Jestem po drugim spotkaniu z klientem. Minęło jak chwila. Spędziliśmy chyba prawie 2 godziny. Sklep zmierza ku końcowi. Dostałem już część wypłaty za sklep. Zostało podłączenie płatności i może działać. Zapowiada się na długą współpracę. Mamy już kolejne projekty do ogarniania. A i przy okazji na spotkaniu wyszło tak, że nam się trochę połączyło spotkanie i spotkaliśmy się w trójkę ze znajomą mojego klienta, która ma szkołę tańca. I wstępnie z nią rozmawiałem i zapowiada się, że będziemy nagrywać może jakieś filmiki na TikToka, rozpromowywać jej klub, a przy okazji też zrobić stronę, bo jest przestarzała, a może coś więcej. Także też zapowiada się na długą współpracę. Jest zajebiście.
No i na zakończenie, tak jak obiecałem, 3 kluczowe lekcje, które wyciągnąłem z tego zlecenia. Przy czym zaznaczam, że jestem totalnym świeżakiem w biznesie i są to tylko moje obserwacje, ale myślę, że mogą Wam się przydać. Więc po pierwsze, nazwijmy to branża www jest bardzo powszechna, bardzo konkurencyjna i co za tym idzie, bardzo ciężko się tam wyróżnić w jakikolwiek sposób. Także kiedy tylko usłyszałem, że mój klient ma problemy z poprzednią firmą czy freelancerem,
który nie może zrobić strony od kilku miesięcy, z opóźnieniem odpisuje na maile albo nie odpisuje wcale i generalnie przynosi więcej nerwów niż pożytku, to uznałem, że w tym zleceniu terminowość i szybkość działania muszą być moim priorytetem. I nie zrozumcie mnie źle, to nie tak, że normalnie się ociągam w pracy, tylko w tym zleceniu szczególną uwagę postawiłem właśnie na szybkość działania i terminowość, bo uznałem, że tym mogę się wyróżnić, to klient może zauważyć. Więc lekcja numer 1, jeżeli tylko pojawi się jakaś okazja do wyróżnienia się na tle konkurencji, to musisz ją wykorzystać. Lekcja numer 2, maksymalnie obniż poziom ryzyka u klienta. I już mówię, co mam na myśli. Jeśli dopiero zaczynasz, to nie masz najprawdopodobniej ani dużego doświadczenia, ani własnej firmy, ani znajomości, ani portfolio. Tak naprawdę nie masz nic. Także klient nie ma też dobrego powodu, żeby ci zaufać, więc decydując się na współpracę z tobą, ponosi bardzo duże ryzyko. I ostatnią rzeczą, którą w tym momencie chcesz zrobić, to jeszcze bardziej wywindować ten poziom ryzyka. Więc jeśli to tylko możliwe, jeśli nie ponosisz żadnych innych kosztów finansowych na przykład, a ryzykujesz jedynie swoim czasem, to odradzałbym branie jakiejśkolwiek zaliczki albo jakieś rozliczanie się na samym początku współpracy. W tym moim konkretnym przypadku ja umówiłem się z klientem na finalną kwotę na samym początku i powiedziałem tak naprawdę, że rozliczymy się po wykonaniu sklepu. Ryzykowałem co prawda tym, że na przykład zrobię sklep, a klient jednak stwierdzi, że go nie chce, ale było to ryzyko, które byłem w stanie ponieść, a decydując się na to, tak naprawdę obniżyłem poziom ryzyka u klienta do zera. No bo jeśli zrobię sklep, spodoba mu się, to mi zapłaci, jest ok. A jeśli się okaże, że jestem nieterminowy, nie zrobię sklepu, to po prostu mi nie zapłaci i tyle. No i ostatnia rzecz, over delivery. Takie fajne słówko. Chodzi głównie o to, żeby dostarczyć klientowi więcej niż to, na co się umówiliście. I w moim konkretnym przypadku tematem umowy był sam sklep internetowy. Konfigurator, który widzieliście w filmie, na początku był tylko takim luźnym pomysłem rzuconym przez klienta, ale ja uznałem, że muszę koniecznie za wszelką cenę zrealizować ten pomysł. No i tak też się stało, ale oczywiście to nie wszystko, bo do sklepu potrzebowałem też zdjęć produktów, więc zapytałem o nie mojego klienta i dowiedziałem się, że Fotograf, kolokwialnie mówiąc, zawalił sprawę i tych zdjęć nie ma, więc znowu, patrz punkt pierwszy. Pojechałem do klienta, wziąłem produkty i sam zrobiłem, a potem obrobiłem wszystkie zdjęcia, także znowu ułatwiłem życie klientowi. I znowu było to więcej niż to, na co się umówiliśmy, bo tak jakby nie wziąłem za to totalnie żadnych pieniędzy. No a oprócz tego zrobiłem jeszcze kilka drobnych grafik i poprawek na innej stronie mojego klienta, o które mnie poprosił. I tu też nie oczekując nic w zamian. Także takie 3 lekcje wynoszę z tego zlecenia. Po pierwsze, wykorzystaj każdą możliwą okazję, żeby wyróżnić się na tle konkurencji. Po drugie, maksymalnie obniż ryzyko twojego klienta przy współpracy z tobą. I po trzecie, dostarcz klientowi ogromną wartość i dostarcz mu więcej niż to, na co się umówiliście. I jak mówię, nie znam się na biznesie, ale myślę, że jakbym został tak obsłużony, to na pewno bym był zadowolony, a kto wie, być może nawet sam poleciłbym się dalej. Także to tyle, a my widzimy się w kolejnym filmie za tydzień.
Aha, no i zapomniałem o najważniejszym.
No i widzowie, tak jak mówiłem, dostałem pierwszą wypłatę za sklep i kupiłem sobie nowy sprzęt do nagrywania, nowego iPhone'a. Aktualnie mam 12, także myślę, że przeskok 5 generacji na pewno będzie czuć. Myślę, że na pewno zobaczycie różnicę w jakości, ale też i materiałów będzie więcej, bo moim aktualnym iPhone'em nie mogę nagrywać dłużej niż 20-30 minut, bo mi się po prostu rozładowuje. Także tak wydałem swoją pierwszą wypłatę.